No i oczywiście tango argentyńskie. Ten idiom tanga, o którym wspomniałam, rzeczywiście przenika każdy takt kompozycji Piazzolli, ale też i on nadaje tym utworom dość specyficzne tytuły. Milonga, Kontra Milonga, Tangata, Allegro Tangabile czy Tangus Dei. Mamy rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Zakłada Piazzolla dwa kwintety. To taki zespół, który przez lata będzie mu towarzyszył. Kwintety klasyczne, przy czym oczywiście zawsze wchodzi tutaj w skład kwintetu bandoneon, na którym gra Astor Piazzolla. Ale ważne jest też to, że ten pierwszy kwintet nosi nazwę Quintetto Nuevo Tango i był właśnie pierwszym z tych dwóch klasycznych kwintetów. I od tego czasu bowiem rozpoczyna się prawdziwie rewolucyjny Piazzolla. Ważne jest, że ten okres od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku to czas bardzo płodny, zarówno jeśli chodzi o ilość tworzonych kompozycji, ich jakość, a także czas trwania, bo do tej pory utwory były krótkie, raczej nie wykraczały poza trzy minuty, co było podyktowane standardami radiowymi z jednej strony, a z drugiej na szczęście powoli odchodzącą w niepamięć, długogrającą siedemdziesięcioośmioobrotową płytę. Najpierw powstawały utwory, a potem ich adaptacje. Najczęściej właśnie adaptacje na kwintet, chociaż Astor Piazzolla grawał i w sekstecie, grywał w nonecie, a później prowadził także orkiestrę przez pewien czas jako dyrygent. Mamy ten czas, w którym powstają bardzo ciekawe utwory. Najbardziej znane z tych utworów to Angel i Diablo. Pierwszy z takich anielskich utworów powstaje bodaj w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Jak można się domyślać, te anielskie są delikatniejsze, bardziej melodyjne, inaczej diabelskie, które mają zupełnie inny nastrój, taki też wywołują u słuchaczy. Zespół, który dzisiaj występuje, nawiązuje składem, właściwie w sposób bezpośredni, do tych kwintetów, które powstały w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku, czyli bandoneon, tutaj mamy akordeon, są skrzypce, jest gitara, fortepian i kontrabas.
Wspomniałam Państwu o młodych, bardzo młodych wykonawcach, którzy od niedawna, bo dopiero od lata dwa tysiące trzynastego roku występują razem. Jak grają, myślę, że nie trzeba dodawać i do, dla mnie przypadł tylko miły obowiązek przedstawienia ich teraz. Karol Grzeszczuk, akordeon, Agnieszka Dancewicz, skrzypce, Justyna Służalec, fortepian, Krzysztof Kołodziej, gitara, Klaudia Baca, kontrabas. A oto i utwory, których słuchać będziemy. Najpierw trzy kompozycje anielskie: La Muerte del Angel, Resurrección del Angel, Milonga del Angel i diabelski utwór rzadko wykonywany, zupełnie nowe, inne oblicze Piazzolli, Romance del Diablo.